Chyba nie.
Poczekaj.
Gół.
Rapapara. Marcin ma rybę.
Jak kopa.
Za browara. Puchnie? Uwaga, zaraz da kitę.
Ładna ryba.
Da kitę.
Duża ryba.
Przejdź.
Chociaż gówno.
Koziołkuje.
Koziołku.
Teraz się dwójki targa, to kozak, mała ryba, ty.
Ej, ładna ryba. Dobra, od razu jest na środek, bo nas wyprzedza.
Ła. Rapapara, rapapara. Marceli ma kopara. Rapapara.
Duża ryba.
Biorę Marcelego.
Znaczy, no będzie ponad sto pięćdziesiąt, nie?
Morda kapci.
Hebel tam. Hebel ile da fabryka?
Nie, Marceli, kur, Marceli.
Masz kombinerki?
Zaraz jest pięć metrów, jest dobra ryba i tyle.
I tak z nim jeszcze jebaj w
Z głową.
Nie, no już idzie.
Spuch?
Nie. U.
Ale zajebał, zajebał. Nie, po pysku mu przeleciał. Zobacz, tylko całe echo mi zajął.
Ładna ryba. Nie.
No ładna czy spuch, bo co dziesięć sekund zmieniasz zeznania, no.
Nie, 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 ładna ryba.
Uważaj.
Weź tam.
Nie, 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 przez, nie bierz go tam w te syfy. Kurwa, przekręcę, dawaj go tutaj, ja ci przekręcę ponton. Tam jest ostry ten. Od namiot, od tego, od frajera. Dobra, dobrze, kurwa, spokojnie.
Duża ryba. Idzie. Gówno tam, dobra, żartowałem.
Marceli, to nie jest gówno, to jest ładna ryba, ty.
Ładna ryba to jest dwieście pięćdziesiąt.
Dawaj te rękawiczki.
Nie wiem, gdzie są.
No to szukaj, od tego jesteś jak dupa od srania, żeby szorować pokład i, grot...
Pod tym, pod poduszką.
i bigosy gotować, no. Z siedmiu metrów palną, ty tam. Ster znowu wypadł.
Łe. No bo to jest wklejony, to jest ten wklejony. Tylko widzisz, skleiłem, skleiłem go, wiesz na co?
sto sześćdziesiąt dwa.
Na szybko schnący klej i łamie ster, bo rozpuszczę.
Wiem. Dasz sobie radę, będę w rękawiczkach?
Odczep go, nie będziemy go, weź go odczep.
O, tak ci zdjęcie się zrobi.
Nie chcę, dobra.
Zdjęcie zrobimy, nie ma ryb żadnych, dawaj.
Weź go odczep.
Popuść to.
Tak ja mam hebel zespawany.
Dobra, Marcel, trzeba było dzisiaj wodę odkodować, jest odkodowana.
Oj, przecięło.
Aaaa! A! A przyjebał. Nie ma żartów, będę, będę się bigosu najadł, nie ma żartów dzisiaj.
Ty, lujobuca, to. Wypiął się z jednej kotwicy, to jest dobrze.
No i dobrze.
No ale tamto ma tak wpierdzieloną.
A to ma chujowo w nożyczkach. Musisz go wyjąć tu, wiesz, na
Zrób miejsce.
No.
spokojnie go.
Rózga, rób miejsce.
Dawaj go. Dobrze jest. Tylko złap za przypon, zrób to po męsku. Nażarłeś się bigosu, zrób tak mężczyzna.
Nie, złap go od razu w rękę.
Cap go, tak jest i madło, daj mi go tu, daj go tu bliżej.
Teraz będzie...
Tak jest, nie ma żartów. Kończyły się żarty.
O, wbił se drugą słuchaj.
No i dobrze, tak ma być. Pokaż już, otwórz mu to, on już spuchł. Jak, jak będę po bigosie.
Sztywka jest.
Tak jest. Szmaciarska szkoła jazdy.
Browar się leje tam.
Browar, daj mu trochę, daj mu łyka, daj mu łyka.
Dobrze.
Ożył.
Ożył, od razu ożywieje. Jak kurczątko zdechło kiedyś i chłopak mówi, wsadź go do wody, może ożywieje.
Dawaj. Dobra, nie mierzymy nawet tego wtedy.
Marceli, nie bądź taki skromny, dobra?
Dobra, ja to, ja to.
Bo skromność jest cnotą. Mój parasol!
Wypnij go, wypnij go, wypnij go, od razu go wypnij.
Parasol mój, wybierz parasol!
Trzymaj go za ryja.
Weź parasol, wysuń, ej! Nie wyjmiesz go, wysuń parasol, proszę cię. Wysuń parasol.
Tamtego nie wyjmę, Marcel.
Wysuń parasol, bo jak gadanie jak do dupy, no.
Benny, weź. Trzymaj tą rękawiczkę. Daj mi tą rękawiczkę. Ja mam palce pocięte, człowieku, krew, nie wiem, kurwa.
Każdy się już boi dotknąć bez rękawiczki.
Benny, weź, bo wjebie naprawdę.
Dobra. Rapa para.
Czekaj, wyjmiemy go, to go wyczepisz, no.
Ja nie mogę, bo mam palca, człowieku, szwy mam na palcu.
Ja go wyczepię, wypłyń na ten.
Wypój na, nie lękaj się, wypój na głębie. Jazda.